No cześć, zaczynamy następny odcinek na DolnośląskiejWsi. Jak widzicie, mam następne maszynki kupione. Już na podwórku są. Przyczepka z nawozami. Co tutaj jeszcze jest? Ursusek 912 z turem. Tur odczepiony i opryskiwacz przywiozłem. W poprzednim odcinku już był kupiony, tylko w sklepie był na placu. Ursusik, wszystko już poustawiane. A poustawiane, bo nagrywałem już. Jeden odcinek miałem już nagrany, tylko okazało się później, że miałem wyłączony mikrofon. Nie nagrywało mi mikrofonu. I dlatego teraz ruszamy z takim czymś, że już poustawiane maszyny są. No niestety, tak wyszło. Nagrywam teraz Bandicamem, nie Frapsem, bo prędzej Frapsem nagrywałem i Fraps więcej, plik z Frapsa więcej pamięci potrzebował. A teraz tutaj Bandicamem nagrywam, bo mniej jest. Bo robiłem sobie nawet teścik taki na 20 sekund. Te same ujęcie w grze i było, że mam ten. W Bandicamie było. A, zapomniałem jeszcze przyczepy kupić. Muszę pojechać. To jeszcze nie jedziemy pryskać. Jak Bandicamem nagrywałem, było 20 sekund. Plik był 50 mega, a we Frapsie był prawie 400 mega. Jest wielka różnica. Dlatego przerzuciłem się na Bandicama i chyba nawet nie ścina się tak przez niego. Kupię sobie tą przyczepkę z opryskami, żebym mógł pojechać już w pole, bo tak mi się już nie chce ustawiać niczego. Pojedziemy w pszenicę, spryskamy wszystko, co tam jest. Na grzyba i będzie spokój. Później z nawozami się jeszcze ruszy. Przyczepkę sprowadzę sobie na plac do tego, do Zbycha i lecimy po nią. Tak, okej, teraz jest tutaj na górze i tam pojedziemy sobie Deutzem, bo będzie najszybciej.
Otworzę bramę. Czemu tak wolno się otwiera? Znowu wygiąłem. Się zespawa. Wyprostuję się. Wszystko będzie cacy. Jedziemy. Zresetowałem teraz w tej chwili przyczepkę, żeby nie jechać do sklepu, bo mi się nie chce. A i tak chyba tutaj ta sama droga wychodzi, tylko że tutaj bardziej interesująca ta droga jest. Lepsze widoki są. Bo tereny PGR-u po drodze. I przez pola lecimy. Tutaj już od rana pod sklepem siedzą. Mamy 8. 9 prawie jest. Bo sobie trochę przewinąłem czas do 9. Tak samo będę na noc przesuwał sobie czas, nie będę w nocy grał. Bo wtedy będą światła na mapie się zapalać. Wszędzie lampy będą. A to też powoduje spadek FPS-ów, więc nie opłaca mi się wtedy nagrywać, bo będziecie mieli pokaz slajdów ze zdjęć, a nie filmik. I tutaj wioseczka następna. Wiatraki się kręcą. No i jest. Tutaj zobaczymy. Warsztat samochodowy u Zdzicha. On Zdzichu tutaj ma spawarkę. Wszystko ze spawa. To jest też droga na biogazownię. Tam się jedzie prosto. Później w prawo. I tam biogazownia jest. Ale na biogazownię się raczej nie będę wybierał jak na razie, bo nie mam z czym. Nawet szkarni nie mam. Ale będzie trzeba zakupić. Dlatego trzeba bardzo dużo pola wykosić. Trzeba tyle zebrać, żeby nas wszystko mi starczyło. A co do pól, to cenę ustawiłem za hektar 50 tysięcy i myślę, że to będzie dobra cena.
Nie za duża taka i nie za mała. Żeby taki poziom trudniejszy był. Tak myślę. Bo na oryginalnej mapie było chyba za 1,5 hektara. Za 1,5 hektara niecałe 50 tysięcy, jakoś tak. Jak patrzyłem. No a tutaj będzie drożej. Bo lepsze ziemie są. Tutaj owieczki można trzymać na PGR-ze. Owczarnia jest. Może będzie się coś trzymać na PGR-ze. Nie będę na PGR-ze miał tego gospodarstwa całego, maszyn, ale może będzie tam się jeździć, owce karmić. Bo nie będę miał miejsca tutaj na podwórku trzymać. To wtedy na PGR. Mam przyczepę, mam. Pojedziemy sobie, spryskamy najbliższe pola. Nawet nie będę wyjeżdżał na pole. Gdzie tutaj jest burta otworzona z tej strony? Gdzieś tak zajechać trzeba. Tutaj zajadę pod drzewem. O. I tam będzie stała na razie ta przyczepa. Bo jak napełnię jeden opryskiwacz, to mi chyba starczy na te kawałki, co chcę teraz zrobić. Więc nie muszę jeździć po polach z przyczepą. Wezmę sobie, nałożę tego tura. Będzie obciążenie jakieś naprzód. R. Jeszcze jakby się dało wszystko wypoziomować. A to nic.
400 litrów. To pole sobie spryskamy. Tutaj trzeba rozłożyć ładnie. 15 metrów chyba ma. Co się nie rozłoży dalej? O, się rozkłada. Tylko powoli trzeba. Tutaj grzyb bierze już. To trochę za późno na grzyba pryskać. Leci. O, leci. Ale będę teraz na zewnątrz jeździł, bo ścieżek tutaj nie mam porobionych. No tak, muszę kupić pole, żeby spryskać. O tym zapomniałem. Ile to pole kosztuje? 23 tysiące. Oj, to będzie słabo z tym. Ja myślałem, że się rozpędzę, każde pole sobie spryskam po naworze, a tu nic z tego nie wyjdzie. Patrzymy, ile mam. Ile kombajn kosztuje. Czy mogę kupić to pole, żeby chociaż z tego pola więcej trochę zebrać. 56 tysięcy mam. Tego bizona chyba chciałem kupić sobie tego. Nie. Właśnie nie pamiętam, który to był bizon. Nie wiem, czy to każdy 25 tysięcy bizon kosztuje. Tak. 25 tysięcy, tutaj więcej. Ten 29. Będę musiał sobie sprawdzić, który to jest. Albo Dominatora, ale Dominator jest już droższy, więc trzeba bizonem lecieć. Jednak Dominatora sobie nie kupię. Nie mam tyle pieniędzy. Forsytha nie będę kupywał, bo on jest trochę taki za duży i za szeroki ma header chyba już. Ma szerszy, więc raczej nie. 25 tysięcy, żeby mi zostało i będzie pięknie. Więc można kupić. Kup. Minus 23 tysiące. Poszło 33 tysiące. 33 tysiące zostało. No tak, minus 59. Maszyny inne 23 tysiące poszło. Tak. 33. No to teraz można jechać. No to wyjdzie na to, że tylko tutaj mogę sobie spryskać, a resztę to dzierżawa jest. Niestety. A dzierżawa się skończy, będzie trzeba pole kupić.
Mam włączone, ale nie ma animacji. A i niedobrze. Po krzakach będę jechał. Źle, że nie ma animacji, bo nie wiem dokładnie jak jechać. Bo to jeszcze te są jakieś stare opryskiwacze jeszcze, że nie ma animacji. Będzie trzeba poszukać na internetach jakiegoś lepszego. A tu nie wiem, gdzie ja jadę. Na zewnątrz muszę jeździć. Jest pryskane, jest tutaj. Żeby nie wyłożyć zboża. O, proszę. Dookoła. Wracamy z powrotem śladem. Tutaj. Teraz sekcji powinno się wyłączyć jedną albo dwie. Za daleko wyjechałem. Miałem ścieżkami jeździć jeszcze mi co jeździłem prędzej. I tutaj już mogę sobie spokojnie jechać, bo wiem, że spryskam wszędzie. Wszędzie złapię. I teraz zawracamy. Wyjdziemy. A trzeba na początku X nacisnąć, żeby zaczął się składać. Przejść można. Tutaj całkiem mi spadł. Linka zerwana. Nie ma na czym się trzymać. Na stałe chyba przyspawane. Lance. Krowy głodne.
Więc jeśli nie mogę sobie teraz nawozów rozsiać i z opryskiwaczem pojeździć, to muszę zabrać się za sianokosy. I się tutaj nie zmieszczę. Nie ma szans. Dlatego do stodoły zajadę. Tutaj w stodole mam już jedną landarę. O, trochę taka duża, że nie da się przejechać już z tyłu za bardzo. Postawię się tutaj gdzieś opryskiwacz będzie stał. Aż kupię te pola wszystkie. Nie wiem, ile to jest do tej ściany. Na dół. No i niech stoi. Nie, nim wyjedziemy. Nie będzie stał tu. Ja mam inną miejscówkę dla niego. A tutaj jedynka, dwójka, trójka. My sobie przyczepę tą przestawię, bo ona trochę mi tak na przejeździe stoi. Tutaj będę jeździł później z sianem. Tylko gdzie ją postawić? Wezmę ją sobie też schowam, żeby mi nie przeszkadzała. Do stodoły i niech stoi. Ja zapomniałem o tym, że trzeba kupić pole, żeby można było nawozić i pryskać. A tak to bym nie kupywał sobie jeszcze tego opryskiwacza, rozsiewacza, bym miał więcej kasy. A tak muszę teraz uważać. Nawet sianokosów nie zrobię teraz. Przez to pole, że kupiłem. No nie pomyślałem.
Nie starczy mi... Kosiarkę może kupię, a tak to? Nie mam później jak prasę kupić. Aj, to trzeba będzie już przewinąć sobie wszystko do żniw. Jeszcze tutaj bym wjechał. No fajnie. Tutaj nie będzie stał Ursus. Będzie stał tutaj gdzieś. Tu powinien się zmieścić. Tylko tura ściągnę. Nie wiem, co jedno nacisnąłem. Chyba nic nie zrobiłem. Nie. Nie.
Co? Gdzieś chodzisz?
Nie.
Co?
Nie chcę.
Co?
To chcę.
Czeskie?
No.
Oryginalne piwo czeskie przywiezione.
Skąd?
To butelka na wrzucek butelki. Wojtek był w Czechach i kupił. To jest oryginalne piwo czeskie.
A to jest zwrotna butelka?
Ja to miedzie i
Aha. No i taka sytuacja. No, to trzeba kończyć już. Odcinek równo 20 minut. No już ponad 20 minut. No ale trzeba kończyć. I następny odcinek niestety, niestety. Niestety żniwa już zaczynamy. A myślałem, że będą sianokosy jeszcze wszystko po kolei, ale kasy jeszcze niestety nie starczyło. Całą pożyczkę wziąłem. No to tak. Wybiorę sobie bizona, jakiego chcę kupić. Następny odcinek bizon już będzie na podwórku. I lecimy. Myślę, że w rzepak gdzieś. Rzepak wykosimy, jakieś małe pola. Wpadniemy, wykosimy.
Trochę sprzedamy, trochę będziemy trzymać na przyczepie, bo nie mam jak magazynować tutaj. Magazynuję tylko jęczmień i pszenicę tam w binie. A tak to będzie przyczepa stała z rzepakiem jedna. Więc jeszcze jak kasy mi starczy, to kupię sobie jeszcze jedną przyczepę. No. I to na tyle na dzisiaj. Teraz czas na coś od was, więc łapka w górę, subik jeśli nie ma, no i komentarz też by się przydał. Więc do następnego spotkania. Myślę, że nie zapomnicie, że jest taki kanał. I oczywiście na Facebooku też klikajcie. Lubię to. Tak. No i dzięki. Na razie. Cześć.